Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam Was na kolejne dekorady. Yy, mili Państwo, dzisiaj troszeczkę później jestem, ale od razu na wstępie chcę powiedzieć, że pod filmem w opisie znajdziecie na samym początku kod rabatowy, dlatego że w naszym sklepie Par Passion, jeżeli będziecie jeszcze mieli ochotę, życzenie zrobić zakupy jakieś, od dnia, od teraz do piętnastego grudnia yy, wszystkie produkty, wszystkie mamy przecenione minus dwadzieścia procent. W związku z tym, jeżeli macie ochotę zrobić zakupy, skorzystajcie z tego kodu, to jest kod P A R dwadzieścia. I tak gwoli wytłumaczenia dla osób, które mogą nie wiedzieć, w momencie, kiedy będziecie, wrzucicie do koszyka rzeczy, w momencie, kiedy ewentualnie będziecie kończyli zakupy, wprowadzacie ten kod i wtedy Wam rabatuje wszystko o dwadzieścia procent. Także jeżeli macie życzenie, zapraszam, ten kod znajdzie się również pod wszystkimi poprzednimi filmami. To tak gwoli jakby mm, informacji. A teraz zapraszam Was serdecznie do wykonania wspólnie, jeżeli macie życzenie, oczywiście stroika w kolorze srebrnym, znaczy z kolorem srebrnym. Yy, wiele osób pytało o samo srebro. Jeszcze nie robiłam chyba w tym roku stroika z kolorem srebrnym, w tym roku na pewno nie. Jeżeli kiedyś tam wcześniej chyba był stroik wykonany w stylistyce glamour, dzisiaj w troszeczkę innej stylistyce. Znaczy może być może też wyjdzie nam z tego glamour, bo generalnie kolor srebrny to jest taki kolor, który jest też mocno rzucający się w oczy. Jeszcze zależy w jakim wydaniu, czy w połączeniu z szarością, czy to będzie sto procent samo srebro, czy to będzie bardzo błyszczące samo srebro na przykład. Jeżeli chcielibyście wy-, wykonać sobie dekorację, powiedzmy, bardzo mocno glamour, czyli żeby było takie mocno bling bling, to wtedy na, na przykład nie są zakazane, że tak powiem, bombki plastikowe, ponieważ one są takie pięknie mocno brokacone. Jeżeli natomiast chcielibyście bardziej stonowaną, wtedy można sobie pozwolić na same szklane bombki, yy, matowe również. Ja dzisiaj bym chciała pójść w troszeczkę takie bardziej bling bling, bo w szarościach już było i do, dostosować elementy dekoracyjne, które, które tutaj posiadam. Mam sporo, na przykład pokażę Wam magnolię, przepiękna magnolia. W ogóle z tej samej kolekcji magnolii, które pokazywałam już, ale no coś jest w tych magnoliach takiego, że po prostu w tym roku skradły moje serce zdecydowanie magnolie, a nie na przykład gwiazda betlejemska, ale gwiazdy betlejemskie chciałabym Wam zaproponować kilka mm, sposobów na udekorowanie sobie żywej gwiazdy betlejemskiej. Napiszcie pod filmem, czy chcielibyście zobaczyć. Yy, kochani, yy, tak, albo ewentualnie będę korzystała z tej gwiazdy, z tej yy, magnolii, yy, bardzo mocno srebrna, brokacona w dodatku, to kolorystyka jej jest taka, ona jest taka jakby hmm, powycierana w niektórych miejscach, czyli malowana jest w sposób stylizowany na taki rustykalny. Zobaczymy, czy skorzystamy w ogóle z tych kwiatów do tej dekoracji, czy ewentualnie jeszcze pokażę Wam Poinsecję taką troszeczkę w innym wydaniu. To jest taka, powiedzmy sobie, wyrobówka, ale aksamitna szarość, tutaj jest szarość, ale jest też brokacona na srebro, także albo to, albo to wykorzystam do tego stroika. I teraz chciałabym wykonać stroik na y, takiej paterze. Paterę na ciasto zapewne w domu posiada każdy, aczkolwiek to będzie stroik, który można będzie oczywiście przenieść na każdą inną formę podstawy, na jakąś doniczkę, na doniczkę plastikową z takim y, troszeczkę podwyższeniem, na takim cokoliku jakby. Yy, Słuchajcie, na zwykły talerz nawet, jeżeli ktoś nie ma jakiegoś stosownego naczynia albo nie chce go wykorzystać w tym celu. Ja wykonam to na paterze szklanej, dlatego że szkło świetnie w ogóle koresponduje ze srebrem. Szkło i srebro doskonale się łączą, żadnych innych elementów kolorystycznych nie będę wprowadzała, zostanie samo srebro z zielenią oczywiście. Zieleni tutaj mam, dzisiaj mam wszystko. Mam jodłę, mam świerk, mam cyprysik, mam, dużo mam tego wszystkiego, naprawdę różne rodzaje zieleni, w związku z tym będę ją wykorzystywała w zależności od potrzeby. Zresztą jak zobaczyłam tą gromadę y, takich różności, to kurczę, miałam taki duży dylemat, na jaką dekorację się zdecydować, ale dzisiaj właśnie padła, padła w końcu decyzja na to srebro i muszę Wam też powiedzieć, że ja mam duży problem z podejmowaniem decyzji, ponieważ ten film powinien ukazać się dzisiaj rano. Ja wiem o tym i przepraszam Was za to, ale tak uczciwie mówiąc, mój problem z podejmowaniem tego typu decyzji, jak mam za dużo pomysłów w głowie, polega na tym, że ja od wczoraj zastanawiałam się, jaką dekorację wykonać, jaki stroik wykonać, co Wam zaprezentować i w rezultacie nie byłam w stanie wykonać nic. W końcu jakby mm, ktoś zasugerował mi <laughs> sposób, w jaki powinnam dokonywać tej takiej, yy, powiedzmy sobie, nie selekcji, ale w jaki sposób powinnam podejmować te decyzje i padła decyzja na srebro, więc będzie w srebrze. Yy, Co jeszcze mogę powiedzieć na początku, bo oczywiście Was zaproszę za chwileczkę do stołu, żebyście obserwowali, żebyście nie musieli się mordować cały czas słuchając tutaj mnie, tylko poobserwowali coś takiego, jakąś taką merytoryczną treść dostrzegli. To tak, gąbka, oczywiście, aha, tutaj musi być tak, gąbka do roślin ciętych zastosowana i teraz dwa sposoby, że tak powiem, tutaj jest wiadereczko, niezbyt takie estetyczne, ale to jest takie robocze wiaderko. I teraz tak, Powinien się tutaj znaleźć taki, taki mm, zobaczcie, gąbka po prostu umieszczona we floret. Gąbka umieszczona w takiej kratce plastikowej. To jest najłatwiejsza sprawa, dlatego że krateczka daje nam to, że po prostu gałązki, zwłaszcza jeżeli zieleń ma na przykład grube gałązki, będzie się nam mocniej trzymała pomiędzy nimi. Następna sprawa, bardzo łatwo jest przykleić tą podstawę do jakiegokolwiek naczynia, czy skrzyneczka, czy jakieś szkło, cokolwiek, i bardzo łatwo jest to przykleić na plastelinie florystycznej.
czyli na takiej. Ja ją już wielokrotnie używałam jej i pokazywałam Wam. Natomiast, żeby nie iść bardzo w koszty, bo wiem, że wiele osób nie będzie posiadało floretów, wiele osób nie będzie posiadało plasteliny florystycznej, więc ja dzisiaj się pogimnastykuję też razem z Wami i wykorzystamy sobie po prostu zwykłą gąbkę. Zwykłą gąbkę, słuchajcie, ja ją od razu tutaj już położę. Ale nie można sobie niestety pozwolić, bez względu na to, jaka to forma stroika jest, na to, żeby po prostu zwyczajnie gąbkę tylko położyć i nic, kompletnie nic z nią nie, nie zrobić. Ona powinna po prostu się jakoś stabilnie trzymać i bez względu na to, że jak bardzo jest ciężka, a jest ciężka, jak już jest tak mocno nasączona wodą, no to przydałoby się ją, słuchajcie, ja wykorzystam plastelinę florystyczną, ale zaraz Wam powiem, w jaki sposób Wy to możecie zrobić. Ale mm, ja coś takiego po prostu wzięłam, żeby Wam jakby no udowodnić, też pokazać, że na czymkolwiek, słuchajcie, jeżeli macie naczynie większe niż gąbka będzie, a jest to oczywiste, że w większości tak jest przy tego typu stroikach, to nie wypychamy całego tego naczynia gąbką, bez sensu zupełnie. Ja znalazłam na przykład taką plastikową pokrywkę do pudełka plastikowego od bombek. Ona jest totalnie już taka pokiereszowana, ale chodzi o to jedynie, żeby zapewnić jakąkolwiek podstawę tej gąbce. Ja ją tutaj przytnę na wielkość, powiedzmy, mniej więcej tego, tej pokrywki. O, sama się przycina, widzicie, bo to jest, to jest pokrywka z pleksji, w związku z tym już mi przecięła tutaj tą gąbkę, ale okej, dobra. I ona sobie siedzi, a Wy możecie na przykład zastosować jakikolwiek y, miseczkę, y, spodeczek, coś delikatnie chociaż wygiętego tak ku górze, żeby utrzymywało tą gąbkę, wiecie, w ryzach, żeby ją trzymało, że tak powiem. Ja zresztą gąbkę samą też przytnę, więc nie będzie nam potrzebna więcej niż jedna sztuka, ale tak jak już powiedziałam, żeby trzymało gąbkę w ryzach, tak, to jest najlepsze określenie. Ja sobie tutaj nawet zrobię taki myk, zostawię sobie ją w jednym miejscu wyżej, bo być może będę robiła taką dekorację, teraz przyszło mi do głowy taką troszkę kaskadową, zobaczymy. Ale to, co mi zostało, tym wykładam tą resztę. I słuchajcie, i o, yy, na czym cała rzecz polega? Możecie to przykleić, tak jak ja już tu to kiedyś demonstrowałam. Możecie to, słuchajcie, przykleić yy, albo taśmą po prostu klejącą. Jeżeli nie macie takiej taśmy florystycznej typowo, do, yy, która się nazywa kotwica, o, ją też pokazywałam i demonstrowałam. Żeby przykleić do naczynia, to przykleić zwykłą taśmą klejącą, na przykład przeźroczystą, żeby nie było jej widać, jak najmniej, żeby było widać. Jeżeli natomiast nie macie, albo chcielibyście inaczej, ja tu zastosuję plastelinę florystyczną, ale Wy możecie zastosować po prostu zwykłą taką plastelinę dziecięcą, taką do zabawy i to coś, bo nie powiem naczynie, bo to jest zwykła pokrywka, słuchajcie, od yy, bombek. To naczynie, to coś, tą podstawę jakąkolwiek zrobicie dla tej gąbki, yy, po prostu tą plasteliną taką zwykłą dziecięcą możecie całkiem swobodnie przykleić do te, tego naczynia.
Żeby jak chociaż odrobinkę, żeby się ta gąbka trzymała, rozumiecie? Chodzi o to, żeby ona nie kiwała się w tą i z powrotem, bo można by, powiedzmy, argumentować to tym, że no okej, ja postawię taki stroik w jednym miejscu i nikt go nie będzie ruszał. Nigdy nie ma takiej pewności, ale następna sprawa, wiecie, zdarzają się takie przypadki, chodzą po ludziach. Zdarzają się takie sytuacje, że na przykład wy nawet ostrożnie niosąc, ja miałam takie sytuacje zresztą też, yy, nawet ostrożnie niosąc stroik z założeniem, że żeby właśnie delikatnie go przenieść i właśnie buch i w tym miejscu coś się wydarzyło i on się przesunie, spadnie, szkoda by było, żeby stracił swój, swój urok. Czyli jak ułożycie, mało tak jakby ładnie mi się ułożyła ta gąbka, ale taka wystarczy. I chodzi o to teraz, kochani, że jak ułożycie sobie już ten stroik, to żeby on w miarę możliwości się trzymał w miejscu. I zobaczcie, to, ta podstawa przyklejona, ta plastikowa, ona mi się tak trzyma w miejscu, że po prostu mogę dosłownie ją podnieść. Myślę tak, zaryzykuję to szkło, podsta- podniosę podstawę, o, jest, ok, dobra, da się unieść, <laughs> ale w każdym bądź razie mam pewność, że będzie mi choć odrobinę przytrzymywała gąbkę. No, dobrze, to tyle by było gwoli takiej informacji. Gwoli takiej informacji tylko, w jaki sposób sobie poradzić z gąbką, żeby ona się nam bardzo nie ruszała, jeżeli nie posiadamy floretów i innych takich typowo florystycznych rzeczy, które zresztą tanie nie są. A teraz Was serdecznie zapraszam do wykonania wspólnie, jeżeli macie życzenie takiej dekoracji. Zobaczymy jaka, zobaczymy jaka nam wyjdzie. Myślę, że tak jak już powiedziałam, że bardziej będzie w glamour, może delikatnie się pojawić troszeczkę bieli w tym stroiku, oprócz samego srebra i zieleni, ale to się okaże oczywiście w trakcie, jak zwykle. Zapraszam Was serdecznie do stołu.
Yy, moi drodzy, yy, dekoracja bardzo tradycyjna, bardzo tradycyjna, wręcz, yy, wręcz bardzo tradycyjna, po prostu. Yy, nie ma tutaj żadnych innowacyjnych takich elementów jakichś użytych, oprócz tego, że yy, bardzo dużo tych gatunków zieleni zastosowałam, tak jak widzieliście. I muszę Wam powiedzieć, że jak poukładałam sobie tą zieleń, zupełnie zresztą tak jakby przypadkowo, To pomyślałam sobie, że w zasadzie sama zieleń wygląda już ekstra i do tego trzeba by było tylko mm, jakiejś takiej, powiedzmy, jednej nietypowej rzeczy, fajnej, kilku gadżetów i nawet miałam to w głowie już, aczkolwiek obiecałam dzisiaj dekorację w srebrze, więc jest w srebrze. Słuchajcie, taka kompozycja, to jest, ona się prezentuje tak i to jest kompozycja, którą ja zrobiłam na paterze, dlatego ona jest wysoka. Natomiast sprawia wrażenie też kompozycji na cmentarz, ponieważ na cmentarz bardzo często na nagrobki wykonuje się kompozycje właśnie takie wyższe. Więc tak patrząc na nią, muszę Wam powiedzieć, że według mnie ta kompozycja mogłaby swobodnie stanąć, tylko oczywiście nie w paterze, nie na paterze szklanej, na nagrobku. Jeżeli więc będziecie ewentualnie uważali, że taka inspiracja będzie dla Was odpowiednia do domu, wykonajcie sobie do domu. Jeżeli będziecie mieli życzenie i uznacie, że taka inspiracja jest dla Was odpowiednia jako dekoracja na cmentarz, zastosujcie ją na cmentarz. Z tym, że z jedną różnicą, jeżeli chodzi o użycie kwiatów. Ja tutaj akurat te, te poisencje włożyłam w, w szare, srebrzone brokatem, ale aksamitne, welwetowe, welurowe. Natomiast tutaj w przypadku na przykład ustawienia takiej kompozycji na cmentarzu zdecydowanie doradzałabym to, nie wiem czy widać, chyba widać, zdecydowanie doradzałabym kwiaty bardziej takie plastikowe, czyli takie, którym deszcz nie straszny na przykład, albo jakaś tam inna pogoda, ponieważ te po prostu ładnie się prezentują. One są na drucikach, one się modelują. Natomiast no niestety efekt będzie taki, że one po prostu klapną, padną, będą brzydko wyglądały. Jeżeli byście się zainspirowali na przykład taką opcją dekoracji, a zastosowalibyście inny kolor, powiedzmy czerwony, to takie kwiaty lubią barwić, więc wtedy możecie się spotkać z tym, że czerwona woda będzie płynęła, słuchajcie, później czerwona woda będzie płynęła płytą. Szkoda by było zniszczyć, no, wszystkiego, co mogłoby się zniszczyć. W każdym bądź razie tak, ja tą dekorację już zdejmę z tacy. Ja tą dekorację zrobiłam, jakby robiłam w założeniu do ustawienia jej w domu, w mieszkaniu, gdzie tam macie możliwość ewentualnie postawienia sobie takiej wyższej aranżacji, dlatego że wiele osób pyta o kompozycje tradycyjne, wiele osób pytało o kompozycję w srebrze i yy, wiele osób pyta o kompozycję na jakąś na przykład komodę. Mnie się wydaje, że taka kompozycja nadaje się właśnie do takiego postawienia. Nie wiem, czy to będzie, będziecie tam teraz widzieli, zobaczcie tył na przykład. Tył jest też zagospodarowany, ale nie dawałam tutaj elementów dekoracyjnych, bo tył nie jest do pokazywania. To znaczy, gdzieś tam powiedzmy, dobrze by było oczywiście, żeby tak gąbki nie było widać, żeby nie wyglądało to brzydko, ale nie trzeba tutaj pchać elementów dekoracyjnych, bo to nie jest kompozycja, którą się ogląda od tyłu. Natomiast może, można ją ustawić po skosie, można ją ustawić w ten sposób frontem. To już po prostu wszystko kwestia tego, jak ewentualnie zastosujecie sobie elementy dekoracyjne. <clears throat> Przepraszam, mówię szybko, bo mam dużo do powiedzenia.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o elementy dekoracyjne, kombinowałam, kombinowałam, dlatego że takie rzeczy brokacone to nie do końca tak jest mój styl, wiecie o tym. Natomiast kombinowałam z, i zdecydowałam finalnie, że będą zastosowane te szyszki z brokatem, ten tak, taki mm, asparagus, pocięłam cały, ten asparagus taki y, plastikowy co prawda, ale y, brokacony, srebrny, aczkolwiek on akurat wydaje mi się, że robi bardzo fajną robotę, tylko najpierw włożyłam jeszcze jedną gałąź więcej, później wyjęłam, dlatego że uznałam, że zdecydowanie robi się kiczowato tutaj i y, tutaj to, co włożyłam, to są gałązki po tym asparagusie, czyli ja ścięłam to, co miałam ściąć i przeważnie zostają nam takie gałęzie, które, łodyżki takie, które wyrzucamy. Natomiast ja zostawiam je i teraz z tych dwóch asparagusów, które tutaj pocięty był jeden i kawałeczek drugiego, miałam gałązkę starą gdzieś tam jeszcze z, z którejś dekoracji i po prostu zastosowałam je tutaj jako element dekoracyjny. Wyglądają jak pomalowane na srebrno i brokacone gałęzie. Także takie elementy też starajcie się przemycić gdzieś tam, no bo służą jako element dekoracyjny. Ewidentnie po prostu tutaj podkreślają ilość srebra, natomiast nie musicie tego dodatkowo powiedzmy gdzieś tam kombinować, robić, kupować. Co jeszcze? Ja u mnie tradycyjnie gromadnie, gromadnie bombki różnej wielkości, dlatego że jakoś nie jestem w stanie, nie potrafię zrobić bombki raz, dwa, trzy i już. Natomiast yy, kwiaty z jednej strony, szyszki się skumulowały, z drugiej strony ten, ten, ten sztuczny produkt, <laughs> brokacony srebrny, właśnie co zaczęłam mówić. Włożyłam drugą gałązkę, ale wyjęłam, dlatego że uznałam, że jest już bardzo dużo srebra, za dużo jak dla mnie i zdecydowanie on powinien gdzieś wyzierać spod tych zielonych gałązek, wyzierać, ale nie być elementem przewodnim, czyli nie iść górą tutaj powiedzmy. No i cóż więcej, centralnym punktem jest zdecydowanie ta jedna wielka bombka szklana. Na, gdybyście robili sobie na przykład na nagrobek, to powiem Wam, że bombki szklane też reagują spokojnie, można z nich robić, dlatego że ja na przykład co roku robię ze szklanych bombek. Gdzieś tam czasami użyję plastikowej dodatkowo, jako akcent taki, którego powiedzmy nie jestem w stanie uzyskać przy użyciu bombki szklanej albo nie mam, ale spokojnie reagują dobrze na różną pogodę bombki szklane. I jeżeli chodzi o przeniesienie ewentualnie takiej wersji dekoracji na nagrobek, to tutaj przygotowałam taką donicę. Pokazywałam już kiedyś Wam te donice. To są takie, one są składane, w takiej wersji się je przeważnie kupuje. Możecie je kupić w różnej kolorystyce, na przykład do takiej dekoracji w czarnej, w grafitowej. I jeżeli w takiej, słuchajcie, wykonacie sobie taką kompozycję, to myślę, że swobodnie naprawdę można ją ustawić na nagrobku. Aczkolwiek yy, nie chcę, żeby ktoś poczuł na przykład się w ten sposób, że to samo na cmentarz, co do domu i to tak jakoś nie, nie fajnie, niesmacznie. To nie tak do końca, dlatego że wiecie, zauważcie, ile dekoracji Fajnie zrobionych, nadawałoby się zarówno do ustawienia w domu, całkiem swobodnie można je w domu ustawić i naprawdę nikomu nawet nie przyjdzie do głowy, żeby to mogła być dekoracja na nagrobek, jeżeli nie ma takiej potrzeby. A z kolei stojące na nagrobku też by nikt nie pomyślał, że może ona stanąć w domu. Jest bardzo duże podobieństwo tych dekoracji, bardzo często powielają się takie elementy dekoracyjne, takie formy, takie mm, kompozycje jak ta również Państwo wykonują sobie do domów takie większe, więc nic naprawdę nie stoi na przeszkodzie, żeby się inspirować dekoracjami domowymi i przenosić je na własne potrzeby gdzieś na przykład na cmentarz. Zgodnie z tym, co deklarowałam, yy, chcąc pokazać dekorację dla każdego, to jest dekoracja bardzo tradycyjna, a takich tradycyjnych dekoracji wiele osób potrzebuje. Taką można wykonać zarówno w kolorze złotym, czerwonym, srebrnym, jaką sobie tam życzycie. Następnym razem będzie dekoracja zapewne troszkę bardziej pewnie w moim stylu. Tak myślę. Przyszedł mi taki pomysł do głowy na bazie tej, ale zobaczę, co mi się uda zrealizować, bo w tej chwili jest tak napięty czas, że, mm, no, że jest ciężko. Yy, Mili Państwo, na koniec jeszcze Wam przypominam, że jeżeli macie życzenie jeszcze zrobić jakieś zakupy u nas w sklepie Par Passion, to pod tym filmem w link, link do sklepu w opisie i kod rabatowy P A R dwadzieścia, którego używacie finalizując już zakup. Wklepujecie ten kod rabatowy i wtedy Wam się, do, mamy minus dwadzieścia procent na wszystkie produkty dekoracyjne. Podkreślam to, dlatego pozwalam sobie drugi raz, ponieważ bardzo wiele osób dzwoni i dopytuje o różne takie szczegóły, więc żeby nie było takiego problemu, że ktoś nie będzie wiedział, jak to zastosować, to dlatego tutaj moja, moje jakby takie króciutkie wytłumaczenie, objaśnienie sprawy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam Was na kolejne dekorady i cóż, no, życzę Wam miłego dnia, dobrego wieczoru, yy, smacznej kawy, jeżeli ją teraz pijecie, dużo zdrowia, kochani. Yy, I milion buziaków Wam przesyłam. No i do zobaczenia, pa pa!